No już siemano, dzisiaj wam wytłumaczę całą fabułę mojego własnego pomysłu z Among Us Animation Serion. Zapraszam. Okej, przygotowałam dla was rysunki, które na pewno pomogą wam zrozumieć kilka rzeczy. Będę je wytłumaczył, o co chodzi i całą fabułę. Okej, zacznijmy najpierw od tego, że byliśmy normalni, nie? Po prostu bez wad. Właśnie się urodziliśmy. Z jakiegoś powodu nasz młodszy brat już był na wolności. Dlaczego? Ponieważ może nasz brat urodził się rok później. Za to mimo tego, że my się urodziliśmy rok później, jesteśmy od niego o jakieś 2 centymetry wyżsi. A i tak jestem od niego starszy i to jest dziwne. I tak jest w realu. Wszystko tutaj, co się dzieje, nie wszystko może, ale niektóre rzeczy się normalnie działo. A więc tak, gdy się urodziliśmy, prawie wszyscy były przy naszym porodzie. Jak widać, mamy tutaj tego typa. Jest, wszyscy w ogóle crewmateci się cieszyli z nowego crewmate'a na swoim statku. Okej, co dalej wam zaprezentować? No cóż. <laughs> Okej, no to potem właśnie zaczęła się ta epidemia, można powiedzieć. Tylko czekajcie, bo ja najpierw chcę pokazać to, co jest najważniejsze. Nasz wujek, czyli właśnie ten pomarańczowy, próbował w ogóle tworzyć jakieś eksperymenty. Niestety z jednym eksperymentem mu się nie udało. Jeden eksperyment to był wirus, który zaraził wszystkich na impostory. Zatem on był pierwszym, który się zaraził. Potem za to, gdy wszyscy się tym zarazili, on tak samo. Czekajcie, bo coś mi się tu źle załadowało. Gdy wszyscy się zarazili, on był po prostu na jego zło, że ich nie uratował, a raczej był bardzo szczęśliwy, że ich nie uratował, ponieważ zaraził kolejnych naszym wirusem. Oczywiście my i brat podglądaliśmy, co on robi, czyli że jego zamiary są złe. Skąd poznać, że ktoś jest zarażony? Cóż, po pierwsze ma na sobie, znaczy po prostu ma czerwone oczy z konia. Potem poznać. Chciał zabić go i go zarazić. Okej, kolejne. Chodzi o tym, że jesteśmy na Polusie, czyli na planecie naszej pierworodnej, jakoś tak. Jesteśmy w dużym mrozie, za to ten duch, którego widzimy tam, a tutaj jak widzicie leży tutaj w prawym dolnym rogu.
Tak, w prawym dolnym rogu. Potem jesteśmy na Polusie, czyli naszej planecie, na której urodziła się nasza mama z dzieciństwa. Zagubiliśmy się razem z jednym z crewmate'ów i właśnie szukamy drogi. Za to ten gość, który jakby to wszystko wywołał, jest tu samolotem. Duch za to coś zaczął podejrzewać, ale nie mógł ich ostrzec, no bo w końcu to duch, który został właśnie zabity przez tego wirusa, ponieważ ten wirus może i zabijać, i zarażać. Większe podobieństwo jest tego, że zarazi, ale też jest 1%, że cię zabije. I jak widać 1% wygrało. Czerwony zaufał mu, ponieważ też był zarażony, ale udawał, że nie jest. Tak lecieli. Czekajcie, Jezu. I po prostu lecieli. Potem za to wpadliśmy do tunelu czasoprzestrzennego, czyli po prostu, który zagina czas. Po prostu on zaginał ten czas. On zaginał go. Po prostu ta czarna dziura jakby zaginęła czasoprzestrzeń. To właśnie dlatego w sezonie drugim po prostu cały czas byliśmy w pętli czasu. Cały czas się cofaliśmy. Jak wiemy, obudziliśmy się w więzieniu. Mieliśmy na sobie jakby więzienny kostium, ale to po prostu, że to było nawiązanie, że jesteśmy uwięzieni. Tak? No dobra. I w tym miejscu, w którym się obudziliśmy, w tym miejscu będziemy się odnawiać cały czas. Kiedy zginiemy, zagnie się czasoprzestrzeń i znowu jesteśmy w tym samym miejscu żywi. Ale za to czujemy, że mamy ból, że po prostu coś nam się stało. Nie pamiętamy za dużo. Przez to, że cały czas jak się cofamy, nasz mózg wariuje i zapominamy nasze wspomnienia. Gdy chcemy uciekać szybko, niestety wpadamy do tunelu czasoprzestrzennego. Jako jedyni. Statek zdążył szybko wznieść się w górę, ale za to my nie. I wpadliśmy do czasoprzestrzeni.
Potem byliśmy w tym samym miejscu, ale horrorystycznym. Takim z horroru, ponieważ cały czas się czas cofał i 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 tylko cofał. Mieliśmy tak dokładnie 15 minut albo 3 minuty, żeby się stąd wydostać. Zresztą porównajcie ten statek, a ten statek. No, duża różnica. Potem za to jest kolejne, czyli portal. Portal kreskówek, czyli po prostu portal tak dokładnie kreskówek i gier. I tak dokładnie to widzimy z Gravity Falls, Sans, gra i wiecie, będą też różne, ale po prostu nie chciało mi się wszystkich wycinać, wiecie, jak to było. Okay, no po prostu tak jest, nie? No i słuchajcie, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało, jeśli nie, to zapraszam do filmów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.